Ja również dokładam się do gratulacji dla wszystkich autorów i dla zwycięzców. Skoro nagroda przypadła w udziale książce o nierównościach, wobec tego niech przez chwilę zapanuje duch prorównościowy i niech mi wolno będzie przez moment pomówić o wszystkich książkach, a nie tylko o książce zwycięskiej. Powodem jest jednak nie tylko duch prorównościowy, który powinien zapanować po werdykcie, ale również i fakt, że coś łączy te książki, że one mają coś ze sobą wspólnego, coś bardzo istotnego. Nie jest to przyszłość. Nagroda imienia Marcina Króla jest przyznawana za badanie przyszłości, a jednak te książki nie mówią o przyszłości. Michał Bilewicz pisze o polskiej teraźniejszości zatruwanej, w pewien bardzo szczególny sposób kształtowanej, modelowanej przez traumy przeszłe. Panowie Brzeziński, Bukowski, Sawulski analizują źródła i konsekwencje nierówności w polskim społeczeństwie. Karolina Ćwiek-Rogalska wzięła na warsztat ziemię zachodnie, Eliza Kącka opowiada o trudnej relacji matka-córka, Tomasz Szerszeń interpretuje obrazy wojny w Ukrainie. Książki te nie mówią zatem o niczym nieznanym. Znaczenie tych dzieł, jak sądzę, wynika stąd, że zajmując się sprawami bliskimi, wystawiają bliskość z zawiasów oczywistości, rezygnują z istniejących metod. Eliza Kącka pisze w swojej książce: nie będę cytować rozpoznań, bo ta książka sprzeciwia się władzy, również władzy diagnoz. Moja opowieść jest o czym innym. Konsekwencja rezygnacji z cudzych rozpoznań to fakt, że trzeba dopiero nauczyć się patrzeć, patrzeć na rzeczywistość. Autorzy, jest to rzecz zdumiewająca, autorzy tak różnych książek odwołują się do metaforyki optycznej. Niemal w całości poświęcił temu swoją książkę Tomasz Szerszeń, tworząc esej z antropologii widzenia. Opowiada o wojnie, która wchodzi w nas przez obrazy. Ustawicznie pytając w swojej książce o to, czy możliwe jest patrzenie uczestniczące, to znaczy takie patrzenie, które nie oddzieli cudzego cierpienia od oglądanego obrazu. A więc patrzenie zaangażowane, patrzenie dekolonizujące. Karolina Ćwiek-Rogalska w książce Ziemię, historię odzyskiwania i utraty rekonstruuje historię ziem zachodnich, lecz także tworzy przewodnik po patrzeniu. Stawia pytania, co widzimy, gdy patrzymy na ziemię odzyskane, kto nauczył nas takiego patrzenia, czy możemy nasze widzenie zmienić, nadając mu większą wrażliwość, większą światłoczułość. Michał Bilewicz w eseistycznym i interwencyjnym studium o polskich traumach pisze, że przez ostatnie dwie dekady społeczeństwo polskie patrzyło na historię przez traumatyczne okulary.
Patrzenie to spowodowało, że utrwalił się model życia oblężonej twierdzy z konsekwencjami, o których była mowa we wcześniejszej prezentacji książki. Podobnie piszą Brzeziński, Bukowski i Sawulski w monografii o nadwiślańskich nierównościach. Już we wstępie zaznaczają, że od początku transformacji wszyscy widzieli nierówności, ale postrzegali je przez pryzmat neutralizujących bądź naturalizujących koncepcji. 5 bardzo różnych książek. Ich autorzy przeprowadzają jednak ten sam eksperyment, a mianowicie demontują dotychczasowe widzenie świata i wprowadzają nas w naukę nowego patrzenia. Wiąże się to z koniecznością odnowienia języka. Znowu narratorka opowieści Elizy Kąckiej stwierdza: brak mi już zaufania do mowy. To krótkie zdanie ponownie potraktować można jako zapowiedź następnego etapu prac podejmowanych w prezentowanych książkach. Wszyscy autorzy wypowiadają posłuszeństwo językowi, porzucając uprzywilejowane słowa i odstawiając na bok zadomowione w dyskursach metafory. Dopiero po demontażu konwencjonalnego widzenia i po przejściu etapu nieufności do języka przystępują do wymiany narracji. Michał Bilewicz pisze: teraz należałoby poszukać innej opowieści, innego mitu założycielskiego dla Polski. Autorzy książki o nierównościach stwierdzają: nie dziwne, że w książce o nierównościach nasza narracja krąży wokół nierówności. Sądzę, że owe dwa określenia, mit założycielski, nowa opowieść, inna opowieść oraz krążyć wokół narracji o czymś, bardzo dobrze oddaje kłopoty, przed którymi autorzy stanęli. Musieli oni skonstruować bardzo szczególną opowieść. Opowieść, która wymagała od nich samych zrozumienia własnego położenia w rzeczywistości, a więc ustawicznego pytania o to, z jakiego miejsca mówię, czy jestem w stanie wydobyć się ze świata, z rzeczywistości, o której mówię. Wiedza musiała tu iść w parze z samowiedzą, a poznanie splatało się z zaangażowaniem. Jury Nagrody imienia Króla uznało, że książką, która najpełniej rozwija taką dywersyjną opowieść zdolną zmieniać nasze myślenie o przyszłości, jest monografia o nierównościach. Autorzy we wstępnej partii przywołują poglądy na temat nierówności dominujące w latach 90. w polskim myśleniu. Te poglądy mówiły, że nierówności są dobre dla wzrostu gospodarczego, że są umiarkowane, że nie są takie złe, że bogaci zawdzięczają swoje bogactwo własnym cnotom, a biedni są biedni z powodu własnych przywar, że zbyt wysoka płaca minimalna zwiększa bezrobocie, a progresywny system podatkowy jest nieefektywny.
Można powiedzieć, że te dominujące poglądy na temat nierówności działały jak ćmiatło z powieści Lód Jacka Dukaja. Ćmiatłem pisarz nazwał energię wytwarzającą ciemność. Ćmiatło to antyświatło zasłaniające przedmioty, na które pada. Dopóki myślano o nierównościach jako naturalnym i potrzebnym elemencie kapitalizmu, nierówności znikały wtedy, gdy je oćmietlano. Brzozowski, Bukowski i Sawulski pilnują w swojej książce prostych pytań. Skąd nierówności się biorą, w czym się przejawiają, jakie konsekwencje wywołują, jak można im przeciwdziałać. A ponieważ mają swoją opowieść, więc obfite dane, wykresy i tabele ułożyli fascynującą i niepokojącą historię. Skrót z owej historii brzmi następująco. W ciągu jednego pokolenia, od 1989 roku, Polska przeszła drogę od jednego z najbardziej egalitarnych krajów w Europie do jednego z krajów o największych nierównościach. Równie niepokojąca jest prognoza formułowana w książce. Weszliśmy już, cytuję, w niebezpieczne, błędne koło, w którym wysokie nierówności stają się mechanizmem samonapędzającym, powodującym dalszy ich wzrost. Znaczy to na przykład, że edukacja początkowo egalitarna działa dzisiaj elitaryzująco, ponieważ wysokie różnice w dochodach rodziców przekładają się na rosnące dysproporcje szans wśród dzieci. Nierówności w dochodach rodziców przekładają się także na nierówności startu ludzi młodych, a nierówności szans, znowu cytuję, będą skutkowały w przyszłości dalszym pogłębianiem się nierówności w dochodach, a z czasem także w majątku. Aby zbadać przyczyny, autorzy skanują całe życie społeczne, ale analizują również skutki, pokazując, że nierówności wpływają na wybory polityczne, na jakość demokracji i na postawy wobec dobra wspólnego. Konkretniej, wzrost nierówności prowadzi do zwiększonego poparcia dla partii populistycznych, do wymykania się ludzi bogatych spod kontroli demokratycznych instytucji prawa, do wzrostu przestępczości i konfliktów społecznych oraz słabnięcia pozycji środowiska naturalnego. Jesteśmy więc świadomi, że stawką w grze o nierówności jest coś więcej niż niższe czy wyższe PKB. Wiemy mianowicie, że nierówności powstają w wyniku działania sił ekonomicznych, społecznych i politycznych i że zwrotnie oddziałują na ekonomię, życie społeczne i kształt polityki. Nie są to jednak według autorów siły deterministyczne. Autorzy przekonują, że nierównościom można przeciwdziałać poprzez instytucje polityczne i politykę publiczną, tylko jednak wtedy, kiedy będziemy wiedzieć, skąd one pochodzą, jak się rozwijają i dokąd prowadzą. Autorzy we wstępie zaznaczają, że o nierównościach łatwo moralizować. Sami nie przyjmują przeciwległego stanowiska, to znaczy nie redukują tego zagadnienia do liczb i wykresów. W oparciu o argumenty i dowody ekonomiczne formułują zasadniczą tezę swojej książki, która mówi, że Nierówności, cytuję, sprzyjają wzrostowi w tych fazach rozwoju, w których kluczowy jest kapitał fizyczny, ale stają się balastem, gdy trzeba postawić na kapitał ludzki. Polska zdaje się obecnie znajdować w takim właśnie miejscu historii. Z perspektywy wiedzy i innowacji, a więc wartości, które dziś dla Polski są najważniejsze, wysokie nierówności szkodzą wzrostowi. Z punktu widzenia ekonomii neoliberalnej nagrodzona książka jest więc herezją, którą jury Nagrody imienia Króla wprowadza do mainstreamu. Ta herezja mówi mniej więcej to. Jeśli schyłek PRL-u i dwie następne dekady były zdominowane myśleniem, że równość stoi w sprzeczności z efektywnością gospodarczą, to książka trzech autorów przekonuje, że, cytuję, większa równość szans jest zbieżna z wyższym wzrostem gospodarczym. Równość i wzrost nie są alternatywą, są koniunkcją. Książka o nierównościach była wyczekiwana od dawna. Oczekiwanie to wynikało ze zwrotu równościowego, jaki nastąpił ponad dekadę temu, gdy zaczęto patrzeć na społeczeństwa z perspektywy jego rozwarstwień. Znaczącą rolę w tym zwrocie odegrało tąpnięcie gospodarcze lat 2007-2008, a także głośne książki Thomasa Piketty'ego, Antoniego Atkinsona. Nagrodzona książka wyraźnie dowodzi, że słowa nierówność nie da się do ekonomii zredukować i że w każdym ujęciu wymaga ono ostrej walki światopoglądowej. Jest to bowiem pojęcie pryzmatyczne, w którym załamują się wszystkie procesy społeczne, koniunktury gospodarcze, konflikty klasowe, walki o praworządność, kryzys demokracji. Nierówność to słowo narzędzie, które ma zmienić patrzenie na świat i doprowadzić do zmiany postaw. Na taką zmianę postaw i zapatrywań była już najwyższa pora, bo żyliśmy w nieznośnych sprzecznościach. Paradoksy polskiej historii ostatniego trzydziestolecia polegały przecież na tym, że można było walczyć o prawa kobiet, nie zauważając nierówności klasowych. Można było dowodzić swojej empatii wobec ofiar Holokaustu, odwracając się z lekceważeniem od bezrobotnych. Uczestnicy protestów feministycznych czy antyhomofobicznych rzadko uczestniczyli w protestach pracowniczych i na odwrót. Autorzy nie mówią jednak, że znaleźli klucz do ostatecznego rozwiązania wszystkich problemów społecznych. Według nich nierówności nie tylko nie da się całkowicie zlikwidować, lecz co więcej, nie należy tego robić. Formułują oni 10 pomysłów na bardziej równościową politykę publiczną, ale zarazem zastrzegają, że pewna doza nierówności powinna istnieć jako konieczny stimulus życia społecznego, który pobudza do konkurowania, wymyślania ulepszeń czy likwidowania niedoskonałości życia zbiorowego. Z książki wynika zatem, że cząstkowe nierówności są konieczne dla podtrzymywania prorównościowej aktywności, co oznacza, że nierówności zostaną z nami do końca historii, sprawiając, że nawet koniec historii będzie nierówny.
Niemożność ostatecznego rozwiązania jakiegoś problemu nie zwalnia z obowiązku szukania rozwiązań w ogóle. Przede wszystkim nie zwalnia z obowiązku rozpoznania granic, do których problem daje się rozwiązywać. Takie zadanie powierzyli swojej narracji autorzy nagrodzonej książki. Polegało ono na rozpoznaniu granic dotychczasowego widzenia problemu, potem na zaproponowaniu własnej koncepcji i zbudowaniu spójnej opowieści o możliwych zmianach nastawienia do nierówności. Stąd wyłania się stawka gry o przyszłość. Całkiem niedawno, przed chwilą, ukazała się książka Martina Caparrosa zatytułowana Tamte czasy. To fikcyjny raport przysłany do nas z odległości 100 lat, z roku 2123. Autorka raportu stwierdza w pewnym momencie, co następuje. W historii zdarzają się takie momenty. Ludzie czynią wielkie wysiłki, aby nie zobaczyć czegoś, co jest oczywiste, a skoro nie patrzą, to nie mają szansy tego uniknąć. Nagroda imienia Marcina Króla przypada książce, dzięki której możemy zobaczyć to, co oczywiste i mamy szansę tego uniknąć. Gratuluję.